Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zmierzyć swoje tętno bądź też puls za pomocą telefonu. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zmierzyć tętno telefonem, nie potrzebujecie żadnych zewnętrznych urządzeń. Każdy telefon z systemem Android jest w stanie takie tętno czy też puls zmierzyć. Aby to zrobić, musimy przede wszystkim zainstalować aplikację, która nam w tym pomoże. W tym celu musimy uruchomić sklep Play do pobierania aplikacji i na górze w polu wyszukiwania wpisujemy takie słowa jak Instant Heart. To jest ta pierwsza aplikacja na tej liście wyników. Link do tej aplikacji będzie również w opisie tego filmu, więc pobieracie tę aplikację i instalujecie na telefon. Następnie uruchamiamy zainstalowaną aplikację. Teraz powinna Wam się wyświetlić dioda w Waszym aparacie telefonu. Kolejno musimy przyłożyć palec wskazujący, nasz palec wskazujący na aparat, na kamerę aparatu. A więc przykładamy nasz palec wskazujący na kamerę aparatu zgodnie z tym zdjęciem, które teraz widzimy, a następnie musimy chwilę zaczekać. Jak mogliście zauważyć, w ciągu kilku chwil aplikacja zmierzyła mi tętno i pokazała wynik. Pewnie zastanawiacie się, jak to działa, już Wam odpowiadam. Aplikacja wykorzystuje wbudowaną kamerę w aparat telefonu i obserwuje zmianę kolorów Twojego palca i to przekłada właśnie na tętno, na wynik tętna, który się pojawia. Może jeszcze kilka słów co do wiarygodności takiego wyniku. Z tego co widziałem, aplikacja ma ponad dziesięć milionów pobrań i dosyć dobre oceny przy tak dużej ilości pobrań, więc myślę, że tak dużo użytkowników nie może się po prostu mylić. A więc podsumowując, jeżeli chcielibyście zmierzyć tak na szybko swoje tętno i nie macie żadnego narzędzia do tego, myślę, że warto jest wykorzystać swój telefon i tą aplikację, aby to zrobić. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!